Cześć, z tej strony Oliwia z kanału WEO i dzisiaj ze mną
Nie uwierzysz kto, no normalnie nie uwierzysz.
Diamenty i Kiwi.
No właśnie. W poprzednim odcinku na zakończenie tak się popatrzyłam do tyłu. Byłam tutaj, popatrzyłam się do tyłu. Coś ominęłam.
Kop, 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 kop.
Nie pod siebie.
Nie pod siebie, nie pod siebie. No i super, i mamy pierwsze diamenty.
Ile tych diamentów?
Ile masz?
Ile tych? 6. Normalnie. Czekaj. Oli, gdzie jest na minusie Z?
Na minusie?
Czekaj, idę tam do ciebie, zaraz ci powiem.
Dobra. Teraz Wiktor nie będziecie słyszeć przez komputer, tylko tak o jak jest.
Dobra, Z na minusie.
Z 73.
Czekaj, X i Z. 73 na minusie. Jeżeli to jest tutaj, to czekaj. Jeżeli tutaj pójdziemy, to na minusie to będzie w tamtą stronę, na ukos, czyli tam. No tam się już kopoli.
Dobra.
Powinno.
I teraz znowuż będziecie słyszeć Wiktorię
Dobra, kop się tam, ja zaraz tak szczerze kram.
przez komórkę. Węgiel! I muszę go wykopać! Rozumiesz? Muszę go wykopać, bo jest u mnie na drodze lazuryt!
Dobra.
Chodź go wykopać!
Lazury?
I jeszcze ten!
Oli, Oli, właśnie lazuryt mi chodziło, wiesz? Bo lazuryt to jest taki wskaźnik diamentów, że na minusie, że chyba na minusie tam gdzieś na ukos do góry i będą diamenty albo na dół.
Wikuś, tu jest więcej lazurytu i tego!
Dobra, będzie od razu do enchantingu, nie?
No. Wikuś!
Od razu o tym pomyślałam.
Wiktoria! Wika!
Czekaj, kopię to.
Czyżby...
Rozkopujemy to, Oliwia, no.
Aha, dobra. Wika, nie mogłeś... No zobacz, zobacz, chciałam się pokopać w tą stronę.
<laughs>
Ja muszę coś zjeść, Wika, bo ja zaraz po prostu umrę ci. I nie będziesz miała już swojej siostry tutaj.
No nie, lepiej nie.
No właśnie.
Ja się będę kopała o lewej wyżej.
E? Czekaj. Tak. Ej, weź mi tu pochodnie daj.
Pochodnie mam ci dać? Bo ja mam sama 8 tylko tych pochodni, wiesz?
Postaw ją po prostu gdzieś.
Dobra, proszę. Dam ci dwie pochodnie, jakbyś chciała cokolwiek.
To wydaje mi się, że to jest tylko słupisko.
A może dzisiaj będą dwa odcinki?
Kurde, kilof mi się skończył.
A mi się kończy, hehe. No i się skończył.
Niestety to było takie...
Ale na szczęście ja ubezpieczyłam się i mam na kilof. Tak? Mam? Tak.
Oli, serio, pora wracać do góry i... Pora wracać... Oli, pora iść do góry i...
Czemu ja siekiery zrobiłam? Ja jestem po prostu jakaś... Po prostu nie Ta, z węgla chcę zrobić siekierę, super!
Oli, chodź, idziemy.
Znowuż chciałam zrobić siekierę, tylko że tym razem z węgla. Super. Ja jeszcze nie wracam do góry, wiesz? Ja się jeszcze kopię.
Oli, chodź, bo potem się zgubisz.
Nie zgubię się, mam swój jeden, jedyny tunel. O. <gasps> Jest nowa ta jaskinia chyba. O. No i super. Zobacz, nie? <gasps> Zobacz!
No nie mamy czym tego wykopać, nie mamy. Ale mam już tego 17, wiesz?
Czekaj! O, i proszę bardzo. I mamy takie coś.
<gasps> Ziemia! I bedrock. Bardzo przyjemnie. Ziemia i bedrock, nie? Super. Po prostu idealnie. Na tą butelkę muszę wziąć. Wika, a stać nas na diamentowy i kilof i na tamten?
I na co?
I na enchanting?
No, wiesz, że tak.
To bardzo fajnie, nie?
Wychodzę, Oliwia, na powierzchnię, zrobiłam ci tunel.
Dobra. Okej, spoko.
Gdzie nim dojdziesz?
Aha.
Ale jak ja mogłam to przegapić?
No, takie diamenciki to się przydadzą, a ty je jeszcze przełaczasz. No to jak to tak?
No nie wiem, jakbym się kopała dalej jeszcze.
Serio?
Jakbym się kilof nie skończył. Oli, nie wiem, czy to jest dla ciebie dobra ta,
Wiadomość?
że jest noc na dworze.
Pora? Słuchaj, no raczej to nie jest dobra, wiesz? Ciągle są te tufu. Czy czegoś tam. Łupkowy róg. Tego właśnie. A z tego da się zrobić kilof?
Chyba tak, bo to też jest... Nie wiem. Ej, wiesz co? Oli?
Co?
Weź mi tutaj podrzuć crafting.
Słuchaj, ale ja nie mogę, w sensie, no chyba, że jesteś w kopalni.
Jestem w kopalni.
O, cześć!
No cześć.
To proszę bardzo, ja, wiesz co, postawię ci, ale zaraz zniszczę, bo sama muszę tam. Proszę.
Dobra.
Kraftujesz kilof?
Nie. Nie kilof.
Enchanting? Nie. A piecyk, to już mogę zniszczyć, tak?
Mhm. Przepalę nie, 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 Oli, zostaw mnie jeszcze. Przepalę sobie złoto.
Dobra.
Przepalę sobie złoto i zrobię sobie zegar. Będę wiedziała, kiedy w końcu skończy się ta noc.
A, okej.
Chyba mam wszystkie potrzebne rzeczy. No właśnie.
Ciągle to samo. Po prostu ciągle.
Mniejsze. 4.
Po co niszczyć sobie łopaty na takie coś?
4.
Ja po prostu nie mam pojęcia. O!
Dobra, Oliwia, robi się już dzień.
To bardzo dobrze.
Tutaj ci wszystko zostawiam i pamiętaj, że tutaj na ostatnim masz piecyk z żelazem.
Dobra.
Jak zauważysz taki klocek dirta na środku tej twojej dróżki, to popatrz się po prostu w prawo.
Dobra, dobra, dobra. Wikuś, zobacz! Zobacz, jaka ja jestem daleko. Nieźle, co?
W prawy dolny róg, o tutaj gdzieś. Tu.
Okej.
Ja idę na górę, bo już chyba można.
Dirta mam tylko. Myślałam, że coś więcej, że może jakieś diamenciki czy cokolwiek, ale nic.
Co, może jeszcze ten do przerabiania rzeczy na nederytowe, co?
No, wiesz co? Hehe. Nederyt to by się przydał.
Dobra. To Oli, trzeba najpierw pokopać w kopalni, znaleźć trochę lawy. Potem pójść do netheru, znaleźć jeszcze trochę diamentów. Długa, Oli, droga, długa droga.
No wiem. Ej, da się z tego łupkowego zrobić ten! Ale fajnie. Ale w sumie z łupkowego to co mogę zrobić? No to zrobię sobie ten kilof z łupkowego, nie? No bo czego mam mieć?
W ogóle podoba wam się nasz świat?
No to jest też dobre pytanie.
Albo to, co na nim robimy?
No.
I co, Oli? Jednak nubami nie jesteśmy. Bez game moda, znaleźć diamenty, Oli, to jest teraz prosto.
No niby tak, ale mi się nigdy nie chce schodzić do tej kopalni po te diamenty, nie?
Wiem, że już bardzo długo kopię się bez światła, dlatego zrobiłam małe oświetlenie. Żeby mi się tu moby nie zrespiły tylko. Uff. Jak ja bardzo chcę mieć kilof już diamentowy, żebym mogła mieć po prostu diamentowe kilofy i tyle. I że wiesz. I że po prostu kopię tymi diamentowymi i nic nie muszę robić. He. Ale tak to cały czas tylko to i to, nie?
Dobra, Oliwia, kończ to.
Kończyć, myślę.
Tak, wracaj z tej kopalni, nie zapomnij o tym żelazie, które tam jest.
Myślisz? Aha, dobra. Postaram się nie zapomnieć. Czyli na odcinku jeszcze wyjść, czy...
No wyjdź, Oli.
Dobra, po prostu wychodzę. Wychodzę póki co.
Pamiętaj o tym żelazie, tylko tyle mówię.
Dobra. I o craftingu, w sumie crafting też wezmę, co?
Nie, no. Lama, tylko nie popatrz. Pośpiesz się, bo już jest południe.
Dobra. Wiesz co, śpieszę się, śpieszę się, wiesz? A dobra, żelazo mi w ogóle samo wleciało.
Może piorun
No to trudno. Wejdę po prostu i tyle. Tutaj takie kręte drogi. To jest długa ta. Gdzie jest wyjście z kopalni? Tu było...
Robiłam ci proste wyjście.
Tak? Zrobiłaś? Okej, czyli chyba tym tunelem.
Ci wszystko tam zatkałam to, co ja tam wychodziłam.
Okej. Teraz wyjdę sobie.
A to, co ty, a to ty.
Aha.
Więc wiesz.
Okej.
Ile tych jajek? Zapchało mi ekwipunek.
Myślałam, że coś mnie ominęło, że handlarza złapałaś, ale... To było chyba nawet poza odcinkiem, nie? Czy no?
Ale co?
No to, że handlarza.
Ten handlarz? Nie wiem, już serio.
To jest moja lama. Czemu dałaś mi 3 diamenty do mojej lamy?
No bo nie miałam gdzie je dać. Jeju.
A do swojej już nawet nie mogłaś dać?
No nie, bo twoja jest niebieska. No i mamy, Oli, już diamentowy kilo. Możesz się już żegnać.
Dobra. Potem postaramy się zrobić jeszcze enchanting table i w ogóle, ale... To jeszcze zaraz.
Ciekawe, Oli, ciekawe, czy choć raz na jakimś świecie będziemy miały netherytowe rzeczy.
No, fajnie by było, nie? To jest taka seria, wiesz, nie? Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę! A jeżeli podobają wam się nasze filmy, to zostawcie subskrypcję na tym kanale. Wiki, co ty robisz?
Cześć. A nic, strzelam kurami.
Aha, dobra.
Nie mogę?
Do zobaczenia i cześć!